Hulanka z fawola ledwie karczmy nie rozwalał. Haha, hihi, hej, żychola! Fardowski siadł w końcu stoła, Szuczy, podparł panie, się książe, w boki Adwasa. Hulaj pytały, dusza, tak hulaj! Pytały. Woła, śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał zucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsną szablę koło ucha, już żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską, pomału z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, cmoknął, smok i gdańskiej wódki, wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazdrzytał, patrzy na dno. Co u licha? Po coś tu kumie zawitał? Diablik to był w wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie. Nos jak haczyk, kurzą nogę i kregulcze ma paznokcie. A twardowski, witam, bracie. To mówiąc, bierze obcasem. Cóż to, czyżli mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na łysej górze robił o duszę zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegł, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty, czarami dręcząc piekło, a nie myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na wasze ci... Twardowski ku drzwiom się kwapił, na takie dictum acerbum. Diabeł za kontusz ułapił, A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć, kusarada? rada. Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncert wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu, tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zaprząć ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech skopyta utnie. Skręć mi przytem biczek z piasku, żeby miał czem konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie ziarnek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku. Zbród żydowskich ma być trzecha, pobita nasieniem z maku. Patrz, oto na miarę ćwieczek, cal gruby, długi na trzy cale. W każde z makowych ziareczek wimnie takie trzy brętnale. Mef Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi, potem bić z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiad biegusa, próbuje podskoku, zwrotów. Stępa galopuje kłusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Bisie, lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi, skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, on trząsł się. Dbrum parsnął raźnie. Teraz już jest w trzej mocy. Najgorętszym odbył łaźnię. Jeszcze jedno będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobieta. Moja żoneczka, twardowska. Ja na roku Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja Luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąść jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha. Tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąłszy dziurką od klucza. Dodąd jak czmycha, tak czmycha. Dziękuję.